Okej. I znowu uloteczka. I pięknie. Ależ tu ładnie, słuchajcie. Tu akurat trochę parkingu, ale ależ ten park jest piękny.
Szkolenie, nie? Tam kamraci z Konina organizują.
My też generalnie o tym
Aha, właśnie, słuchajcie, kamraci. Agnieszka tutaj ładnie powie na temat szkolenia. Rozumiem, że mówisz o Koninie w niedzielę.
Tak, zapraszamy do Konina jeszcze chętnych. Chyba z tego co wiem, to jeszcze są miejsca wolne. Będzie szkolenie 23 w niedzielę.
Powiedz kiedy, powiedz kiedy. Tak jest.
W Koninie 10.
Godzina 10.
Tam można u nich na Facebooku Konin Niepokonani Konin, <laughs> przepraszam.
Niepokonani Konin. <laughs>
Można się tam zgłaszać, można tam się kontaktować. Będzie szkolenie 6-godzinne, fajnie prowadzone przez fajnego człowieka, więc warto się z tym zapoznać
Ale
Tak, to jest
tematem.
co to jest za szkolenie?
To jest szkolenie z prawa naturalnego.
szkolenie z prawa naturalnego.
Aha, to już wiemy teraz wszystko.
Więc no, warto się tym zainteresować, bo to jest temat taki dosyć głęboki.
Także kto się interesuje, kto temat gdzieś tam liznął, to dokładnie.
Kiedy to ma być?
23 w niedzielę, czyli przyszła
23 w niedzielę.
Za tydzień, dokładnie.
niedziela.
Przyszła niedziela.
Tak.
Mam nadzieję, że do tego czasu puszczę film. <laughs> Także informacja jeszcze będzie.
U nas idzie na żywo,
<laughs> Dobrze.
także Alicja.
Ja mam tak wolny internet, że ja nie wiem, czy ten film mi przejdzie przez tydzień.
Słuchajcie, wbijajcie na szkolenie do organizatorem jest Ala, to jest z grupy
<laughs> Oj, sorry.
Nie wiem, czy będziemy nagrywać, a
konińskiej. Także to może być ciekawa inicjatywa.
No.
No, temat jest fajny.
Na sali generalnie tam z cateringiem, no. Wszystko jest piękne, słuchajcie, wbijajcie tam na Facebooka albo do nas, bo z tego co wiem, to u nas to jest też chyba udostępnione. Jest również na grupie konińskiej, także jeżeli ktoś się tematem interesuje, a jest z okolicy, no to zapraszamy.
Tak, że my ponieważ dostaliśmy info, że od pierwszego
A my idziemy w drogę powrotną, pod wodociągi, pod nasze zamknięte źródełka.
No właśnie.
Może w międzyczasie otworzyli, co?
Zobacz, cudownie wyglądacie, sami przystojni mężczyźni, niezłomni, niepowtarzalni Polacy.
No super.
<laughs> Haha, jasne, że tak.
Ale nie pokazuj siebie, mnie pokaż.
Jak nie, patrz co się